W 87. minucie spotkania mamy podwójną zmianę w drużynie gości. I tak boisko opuszczają zawodnicy oznaczeni numerami 16 Karol Danielak i 22 Dominik Płona, a w ich miejsce wchodzą zawodnicy oznaczeni numerami 55 Abdelaziz Pepe i 92 Facundo Nunes. Uwaga, podaję komunikat dla zorganizowanej grupy kibiców gości. Po zakończeniu spotkania proszę pozostać na swoich miejscach i oczekiwać decyzji organizatora co do momentu opuszczenia trybun. Przewidywany czas oczekiwania wynosi około 30 minut. W 89. minucie spotkania żółtą kartką ukarany został zawodnik drużyny gości oznaczony numerem 25 Marek Manuszek. Szanowni Państwo, po zakończeniu spotkania proszę o stopniowe opuszczanie trybuny i kierowanie się do wejść przypisanych do swoich sektorów. Proszę o zachowanie dystansu między sobą i nie gromadzenie się przy wejściach. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja raz jeszcze zapraszam w kolejności chronologicznej na najbliższe wydarzenia z udziałem trójkolorowych. Środa 16:30, boisko Popularnej Zetki, starcie w ramach Okręgowego Pucharu Polski GKS Tychy ŁKS Łaszczyce. Piątek 24 września, godzina 18, nasi hokeiści podejmują GKS Katowice. Natomiast 3 października na Edukacji 7 nasi piłkarze grać będą z Odrą Opole. A do podstawowego czasu gry arbiter doliczył co najmniej 5 minut. Gol dla GKS-u Tychy! A na listę strzelców w 90. minucie spotkania wpisał się zawodnik oznaczony numerem 8. Łukasz! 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 Łukasz Grzeszczyk, GKS Tychy 1, Widzew Łódź 1.